Witam, no i czas na konkurs z fotopułapką, o której wspominałem na YouTubie, na kanale w zakładce Społeczność, o której właśnie informacje są tam udostępnione, co to jest za fotopułapka, model i coś tam jeszcze o niej pisałem, także już tego tutaj nie będę mówił. Jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu i mieć szansę wylosować tą fotopułapkę, w komentarzu musicie napisać biorę udział i w treści jeszcze dodatkowo wpiszcie zwierzę, jakie byście chcieli uchwycić w tej fotopułapce. A komentarze możecie zostawiać do przyszłego piątku, do północy. Później już komentarze nie będą brane pod uwagę, a losowanie odbędzie się w sobotę lub w niedzielę. Oczywiście z tego losowania będzie film. Wrzucę wasze niki zapisane na kartce w czapkę albo w jakiś pojemnik, w miskę. No i oczywiście nagram to, wylosuję i wtedy poproszę tą osobę, która wygrała tą fotopułapkę, o kontakt ze mną i ja tą fotopułapkę wyślę na swój koszt tylko i wyłącznie paczkomatem InPost. Tam w sumie te wiadomości w tym poście są, o których mówię. No i w sumie to wszystko, tak? Miało iść konkurs szybkimi krokami, okazało się, że szedł bardzo małymi, no bo oczywiście praca, inne rzeczy powypadały i nie można było tego szybciej zorganizować. No ale oczywiście zapraszam, bierzcie udział i życzę szczęścia. A jeszcze wspomnę, oczywiście nie powiedziałem najważniejszego, aczkolwiek najprawdopodobniej napisałem to w tym poście. Oczywiście jeżeli chcesz wziąć udział, musisz subskrybować mój kanał, no i zostawić ten komentarz, o którym powiedziałem. Pozdrawiam, zdrówka życzę.